Jutro chyba od rana sobie tutaj popracuję w ogrodzie. Przede wszystkim w tych skrzyniach. Mam trochę buraków do chyba ugotowania. Jakąś sałatkę może do słoików zrobię. Patrzcie, jak pięknie tutaj wrzosy rosną. Idę zobaczyć na arbuza, bo dzieciaki się już czają. Kiedy i kiedy, mamo. Ale numer. Ja tutaj się wrzosami zachwycam, a tutaj normalnie truskawki. Patrzcie, tam większe. No, ciekawa jestem, jaka będzie pogoda we wrześniu, czy one mają szansę zaczerwienić się jeszcze. No mało ich jest, nie tyle co w czerwcu. Później były ścięte. Pamiętacie? Ale od mojej babci dostałam cebulki mieczyków, jak tutaj była w odwiedzinach u nas. I dałam je do donicy. Zastanawiałam się, urosną, nie urosną. I proszę bardzo, mam babcine mieczyki.
Ha, babci.
Chociaż pogoda nas we wrześniu rozpieszcza, to czuć już jesień. Widać ją zresztą po roślinach. Nieuniknione, ale fajnie dzisiaj wiatr nie wieje, słoneczko świeci. Idealnie. Co, Liwia? Liwia się huśta na huśtawce obok.